Tylko sto osiemdziesiąt gramów tego chrzanu, nie? Więc to nie jest żadna ochrom, ogromna ilość, no ale jest to cały słoik, nie? Nie, nie, nie będę tego robił, proszę was. No przynajmniej niech ktoś mi ten chrzan odkupi. On mnie kosztował chyba trzy zeta. Bo co ja będę jutro jadł? Pomidory wpierdoliłem, banany wpierdoliłem, mm, szynkę wpierdoliłem. Trufle to są te takie drogie grzyby, tak? Dobra, chrzan zostawię może na jutro, jutrzejsze challenge. Jutro będzie chrzan challenge, majonez challenge i ketchup challenge. Dobra? Bo ja naprawdę ten. Nie, bo te streamy to powiem wam, że, że jestem na minusie na tych streamach, bo pierdalam. Ale no dobra, słuchajcie, zostawmy to na jutro. Zostawmy to na jutro. Jutro, jak Falati już pójdzie sobie spać, to mm, próbuję zrobić jakieś... Specjalnie jutro zakupię na przykład więcej bananów i zrobię na przykład challenge na zjedzenie na przykład dziesięciu bananów. Jak najszybciej zjeść dziesięć bananów. Później zrobimy challenge. Oczywiście będę musiał do kibla co chwilę latać, bo będzie mnie ostro czyścić. Chrzan challenge. Dobra, zostawiamy chrzan na jutro.